Tak zupełnie nieoczekiwanie. Przepraszamy za to zamieszanie, jakiego narobiliśmy. Pozdrawiamy Was serdecznie ze Skoczowa. Życzymy Wam błogosławionych świąt, błogosławionych dni. I tylko takie słowo chciałbym przytoczyć, to, które Jan napisał, że Słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas i ujrzeliśmy chwałę Jego. I od nas zależy samych, i od naszego nastawienia, chodzenia z Panem. Jesteśmy do tego zaproszeni, ile chwały Jego oglądamy każdego dnia. To Słowo, które było na początku, to Słowo, które było u Boga, to Słowo, które było Bogiem, przyszło na ten świat. To Słowo, które było światłością ludzi, która oświeca dzisiaj każdego człowieka, przyszło na świat. I Jan pisze, ujrzeliśmy Jego chwałę, jako ma jedyny Syn od Ojca, pełny łaski i prawdy. Oglądajmy Jezusa. Bądźmy z Jezusem w naszym codziennym życiu. Chodźmy razem z Nim. Tego życzę Wam. Niech Was Pan błogosławi. Dziękuję.